Jakim cudem jedzenie mniej może sprawić, że przytyjesz?
Mnóstwo osób, szczególnie kobiet, wychodzi z założenia, że żeby schudnąć, to musi zacząć robić wręcz diety głodówkowe albo jeść bardzo mało i cały czas czuć głód. A to błąd. I teraz chodź Ci pokażę. Twoje ciało zużywa energię na mnóstwo różnych sposobów, mnóstwo różnych czynności. Ja tylko wypisałem trzy przykładowe, czyli ogrzanie ciała, układ odpornościowy i układ trawienny. Czyli Twoje ciało potrzebuje energii, kalorii do tego, żeby te układy odpowiednio działały. Czyli im mniej kalorii spożywasz, tym będą te układy działały gorzej, w mniejszym stopniu, a im więcej jesz, tym one będą mogły bardziej pracować i organizm będzie miał więcej kalorii, energii na to, żeby one odpowiednio działały. I teraz patrz. Załóżmy, że Twój metabolizm będzie idealnie funkcjonował na maksymalnych obrotach, gdy będziesz jeść 2,5 tysiąca kalorii. Czyli te słupki wtedy dochodzą do maksimum. To nie znaczy, że jak zjesz 3000, to będzie organizm bardziej ogrzewał Twoje ciało, także to też nie jest druga skrajność, ale załóżmy, że 2,5 tysiąca kalorii to jest ilość energii, która jest idealna, żebyś Ty odpowiednio funkcjonował albo funkcjonowała. I teraz zobacz, ludzie jak chcą schudnąć, zaczynają jeść na przykład 1500 kalorii. No to tniemy. I teraz co się dzieje? Dalej Twój organizm będzie bawił się w ogrzewanie, dalej będzie się Twój organizm musiał odpowiednio zorganizować, żeby działał układ odpornościowy czy układ trawienny i mnóstwo innych układów i czynności, które musi Twój organizm wykonywać, żeby żyć. Tylko jak to będzie robić? No właśnie, coś kosztem czegoś. Prawdopodobnie w takim przypadku nie będziesz mieć energii, będziesz cały czas poddenerwowana, ospała i oczywiście częściej nawet ludzie chorują. Dlaczego? No bo układ odpornościowy też prawdopodobnie będzie mógł działać trochę gorzej. Więc jeżeli chcesz schudnąć, oczywiście musisz jeść troszeczkę mniej niż twój organizm potrzebuje, ale nastaw się bardziej na proces niż na sprint i pamiętaj, że jeżeli masz do mnie jakieś pytanie, to napisz je w komentarzu.